Noże wysokiej jakości powinny być starannie i bezpiecznie przechowywane. Tak wyglądają noże doskonale złożone.
So sind Ihre Messer perfekt gelagert.
Przechowywanie noży na listwie magnetycznej oraz w stojaku na noże sprawia, że noże nie stykają się, przez co unikamy utraty ostrości, zadrapań oraz uszkodzeń ostrza. Taki stojak ze stali szlachetnej ma szczególne zalety. Noże są widoczne, a stojak jest łatwy do rozebrania i wyczyszczenia. Ważna jest także antypoślizgowa deska do krojenia. Polecamy deski z polipropylenu lub z drewna. Należy unikać desek z kamienia lub szkła.
Bevor der Koch mit der Arbeit beginnt, sollte er sicherstellen, ob sein Messer auch wirklich scharf ist.
Zanim kucharz przystąpi do pracy, powinien stwierdzić, czy nóż jest naprawdę ostry.
Dazu nimmt er einen Wetzstahl und zieht das Messer vom Kopf bis zur Spitze
Do tego bierzemy osełkę stalową i przeciągamy nóż na całej długości aż do czubka ruchem od siebie, żeby się nie zranić.
in einer Bewegung, die vom Körper abweicht, damit er sich während des Wetzvorgangs nicht verletzt.
Ostrzyć należy dziesięć dwanaście razy po każdej stronie. Kąt ostrzenia powinien wynosić dwadzieścia stopni.
Und so erhält er ein sehr schön geschärftes Messer, mit dem er tadellos seine Arbeiten verrichten
W ten sposób otrzymamy dobrze naostrzony nóż, którym możemy dobrze pracować. Gdy stalowa osełka nie ostrzy już noża do żądanej ostrości, polecamy używanie kamienia szlifierskiego. Powierzchnia kamienia nawilżona jest olejem. Pod kątem dwudziestu stopni między ostrzem a kamieniem na całej długości po kamieniu ostrze należy obracać raz na przednią, raz na tylną stronę. Czynność taką powtarzamy dziesięć dwanaście razy na każdej stronie. Na końcu należy przeciągnąć nożem dwa trzy razy na każdej stronie po stalowej osełce, aby upewnić się, czy na nożu nie zostały kawałki metalu. Tylko właściwie naostrzonym nożem można z łatwością usuwać kości lub ściągnąć skórę z mięsa, jak to prezentuje kucharz Bachmann. Używa on sztywnego noża do usuwania kości.
kann. So.
Z mięsa udźca sarniego zdejmuje on skórę giętkim nożem.
Scharfe Messer sind des Kochs Freude während der Arbeit.
Na końcu nadziewa mięso słoniną, używając do tego noża do szpikowania, zwanego również office messer. Kształt noża stosowany jest w zależności od przeznaczenia. Kucharz Bachmann używa do krojenia warzyw najchętniej noża santoku, którego szeroki kształt ostrza uniemożliwia styczność z deską do krojenia, a specjalny szlif kule sprawia, że produkt nie klei się do noża.
Do obierania warzyw i dekorowania szczególnie nadaje się wygięte ostrze noża do obierania. Nóż kucharski jest najczęściej używanym nożem. Dlatego szczególnie ważne jest jego odpowiednie wyważenie, które powinno dawać duży komfort podczas jego stosowania. Prawidłowy podział wagi między uchwytem a ostrzem oraz zaokrąglony grzbiet umożliwiają łatwą i przyjemną pracę. Nigdy nie należy używać ostrej strony noża do zgarniania produktu, ponieważ można go stępić oraz uszkodzić deskę. Należy używać do tego grzbietu noża. Inne, często stosowane noże to noże do szynki i, jak wskazuje sama nazwa, piętnastocentymetrowy uniwersalny nóż do krojenia. Kucharz Bachmann używa teraz dwudziestosześciocentymetrowego noża do szynki, aby zdjąć skórę i podzielić filet z łososia. Najprostszym i najlepszym sposobem czyszczenia noża jest umycie go, a następnie wytarcie wilgotnym ręcznikiem.
Mit dem, mit dem
Nie polecamy myć noży w zmywarkach.
Ja.
Po pierwsze, ze względu na rozmiary jest to niebezpieczne. Po drugie, noże mogą uszkodzić inne przedmioty.
Ja.
Po krojeniu cytryny lub kontakcie z produktami zawierającymi kwas, nóż należy umyć bezpośrednio po użyciu. Unikniemy w ten sposób brzydkich plam oraz rdzy. Gdyby takie plamy pojawiły się jednak, należy usuwać je środkiem do czyszczenia stali. Po wyczyszczeniu noże mogą być poddane sterylizacji. Noże do chleba oraz innych z falistym szlifem nie należy ostrzyć na kamieniu lub stalowej osełce. Fala noża do chleba firmy Felix jest głęboka na sześć milimetrów i zachowuje w ten sposób na długo swoją ostrość. Ten wyjątkowy falisty szlif kroi bez trudu świeże, chrupiące pieczywo. Mięso, które chcemy przyrządzić w postaci medium lub po angielsku, jak pokazany tu udziec sarni, należy kroić gładkim ostrzem, przez co unikamy wyciekania soków z mięsa.
Na zdrowie i dziękujemy za prezentację. Felix. Idealne noże.